You already know.
Witam wszystkich. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o projekcie, którym się zajmuję od jakiegoś czasu. Na wstępie Wam powiem, że nie jestem pracownikiem firmy, nie jestem doradcą finansowym. Niniejsza prezentacja nie stanowi porady inwestycyjnej ani doradztwa finansowego i nie powinna być takowo traktowana. Przeczytajcie sobie to, jeszcze chwilę to zostawię i, i zacznę opowiadać o projekcie, którym się zajmuję pewnego czasu. Mówimy o Mavi Global. Mavi to jest sieć marketingowa, która współpracuje z różnymi firmami, jak tutaj widać w większości. Nawiązała ostatnio współpracę z Ultronem. To jest pierwsza, pierwsza w historii, żeby firma marketingowa podjęła współpracę z blockchainem. Tak jak tutaj no właśnie na tym zawarte informacje, jedyną i pierwszą firmą, która podjęła pracę z blockchainem. Ale teraz powiedzmy sobie troszkę o Ultronie, zanim przejdziemy w Mavi dalej. Ultron. Projekt, który startuje już za kilka dni. Mówimy tutaj o listingu. Zobaczcie, rynek zachowuje się od pewnego czasu różnie. Jak wiecie, że Bitcoin startował za niewielkie pieniądze, do, doszedł prawie do siedemdziesięciu tysięcy, teraz spadł. Firma wchodzi na rynek w takim momencie, że jesteśmy gdzieś tam powiedzmy na dole. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie, bo gdyby było to na, w górce, to zawsze by była <laughs> szansa, żebyśmy spadli. Ale takie, jak jesteśmy na dole, to wszelkie ruchy teraz wykonywane mogą pociągnąć to wszystko do góry, co bardzo korzystnie wpłynie na nas. Przewidywania są, że Bitcoin może dojść do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, ale to są zawsze przewidywania. Rzeczywistość może być dużo wyższa, albo może nie dojść do dwustu pięćdziesięciu tysięcy. Fakt jest taki, że startując w tym momencie U L X ma dużą szansę na powodzenie, żeby zaistnieć na rynku i naprawdę zrobić wysoką cenę. Zobaczcie, jakie inne giełdy startowały, czyli Ethereum, B N B, Solana, Fantom, Avalanche, Harmony, Cardano. One wszystkie wzrosły. Jak widzicie, Cardano najmniej, bo pięćdziesiąt razy. No ale zobaczcie, kupujemy dzisiaj U L X-a po zero zero jeden i myślę, że cena jest bardzo atrakcyjna, bo nawet przy niewielkim wzroście razy dwa możemy podwoić kapitał, który żeśmy wrzucili w nasze huby. O hubach powiem za chwilę. Największa rewolucja krypto, ponad dwadzieścia tysięcy tokenów i coinów na rynku, ponad sto pięćdziesiąt różnego rodzaju blockchainów, ale tylko jeden tworzy własne aplikacje. Jak wiecie, wszelkie użyteczności tokena spowodują to, że jego wartość rośnie. A tutaj mamy ich całą masę. Stakeowanie, N F T, gaming, Metavers, Ultron Finance. Chcą zrobić na początek ponad dwadzieścia aplikacji. Jak widzicie, do dwa tysiące dwudziestego piątego roku ma być ich sto. I z drugiej strony jest cała reszta, która nie posiada żadnych aplikacji. Myślę, że to jest bardzo konkurencyjna sprawa na rynku, bo ludzie dzisiaj szukają użyteczności dla, do swoich tokenów, żeby móc je gdzieś wydać, skorzystać z nich. Ekosystem Ultrona. Ninja Promo to są współprace, partnerzy biznesowi. Jak widzimy, zajmuje się kompleksowym marketingiem. Mavi. O Mavi już troszkę wspomniałem, jest to marketing, agencja marketingu afiliacyjnego. Wiecie, dlaczego też mi się podoba ten projekt? Bo jeżeli Mavi podejmuje różne współprace, to dzisiaj współpracuje z Ultronem, ale później może współpracować z innymi firmami i myślę, że też możemy na tym w przyszłości skorzystać. Devla. Miałem okazję poznać właściciela Devli, Rozwój N F T i Metavers, Solidity Finance, firma audytująca, no i Iwana Tattoo. Jest to tatuatorka, która tatuuje celebrytów, bardzo znana w świecie celebrytów. Tutaj są różne aplikacje i różne rzeczy, które Ultron przygotowuje. Gaming, Metavers, farming, to wszystko sobie możecie przeczytać, popatrzeć na ich stronach, ściągnąć sobie, pobrać taką prezentację i doczytać też samemu. Sama strona. Nie będę odpalał dzisiaj strony, pokażę na wzorze, możecie wejść sobie też na stronę, zobaczyć, możecie ją połączyć z portfelami już, zobaczyć, jak działa. Mosty, które są bardzo atrakcyjne, czyli możemy tutaj przerzucać U L X-y na różne mosty, Avalanche, Polygon, Binance, Ethereum, no i serce Ultrona, czyli hub. Ludzie pytają, czym jest hub? Hub jest, hub jest po prostu nazwą. Możesz to się nazywać paczka, koszyk, jakby tego nie nazwać. Chodzi o to, że zawiera odpowiednią ilość U L X-ów w zależności od tego, ja-, za jaką kwotę sobie nabędziemy taki hub. Mamy od stu do trzystu tysięcy U S D T, możemy kupować. Wiadomo, że im wyższa wartość huba, tym cena jest bardziej atrakcyjna. Przy dwunastu i pół tysiącach cena jest zero przecinek zero jeden. Przy stu dolarach, jak dobrze pamiętam, cena to jest zero przecinek zero jeden sześć, czyli ciut wyższa. Bardzo ciekawa opcja, czyli stakowanie. Przez pierwszy rok będzie to zero przecinek dwa procent dziennie. Ja obserwuję to, co mi kopie, bo dość wcześnie zacząłem w ma-, na początku maja i powiem Wam, że te naliczenia są bardzo fajne. Bardzo mi się to podoba, w jakim tempie to kopię. Wszystko jest automatycznie reinwestowane, można powiedzieć, do startu D E X-a. Jak wystartuje D E X, wszystkie te wykopane U L X-y będziemy mogli sobie wypłacić, bo jak wiecie, te, które żeśmy nabyli, będą uwol-, uwalniane stopniowo. Strategia wzrostu. No, Ultron pra-, planuje poprzez różne działania, jak widzicie tutaj po lewej stronie, spowodować to, że jego cena będzie rosła. To planują zrobić do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku pięć dolarów. Rzeczywistość pokaże, jak to się skończy, bo może się to okazać niemożliwe, a może się okazać, że to są zaniżone oczekiwania. Rynek reaguje różnie. Dlaczego dzisiaj warto nabywać huby, tokeny? Zobaczcie, dzisiaj mamy cenę taką. Jeżeli weźmiemy sobie to, hub za sto dolarów, dostaniemy sześć tysięcy U L X-ów. Ale jeżeli już weźmiemy sobie na przykład za tysiąc pięćset, dostaniemy sto dwadzieścia tysięcy U L X-ów przy cenie zero przecinek zero jeden. Od startu D E X-a, jeżeli cena wzrośnie tylko dwukrotnie, to dostaniemy zamiast stu dwudziestu sześćdziesiąt. Jeżeli to będzie czterokrotnie, to dostaniemy tylko trzydzieści i tak dalej, i tak dalej. Ale z czym się to też wiąże? Zobaczcie, ze stu dwudziestu tysięcy mamy dzienne naliczenia dwieście czterdzieści U L X-ów. Jeżeli będziemy mieli mniej U L X-ów o połowę, będzie to już sto dwadzieścia. Jeżeli będzie to razy cztery, to będzie to znowu sześćdziesiąt. I tak będzie nam się zmniejszało w zależności od tego, jak rynek zareaguje na start U L X-a. Zostań walidatorem. Kim jest walidator? Walidator to jest osoba, która czerpie korzyści z tego, że są przeprowadzane najróżniejsze transakcje na Ultronie. I teraz, o ile na początku może to nie być za wiele transakcji, choć już się dzieją te transakcje, już możecie sobie zobaczyć na stronie, jak dużo ich jest, tyle w przyszłości te, tych transakcji na pewno będzie dużo, dużo więcej. Jaki jest tego wymóg? Fizycznie na portfelu trzeba mieć milion U L X-ów. Nie chodzi tutaj, że w hubach, nie chodzi tutaj, że w stakingu, tylko fizycznie na portfelu. Musicie sobie nazbierać milion bądź zakupić, możecie z giełdy po starcie milion U L X-ów. Iwana współpracuje z celebrytami, dwadzieścia cztery chary-, prac charytatywnych w U S A, dziesięć publikacji, takie różne rzeczy, ciekawostki, możecie o niej sobie poczytać. Iwany prace będą sprzedawane jako drop N F T, czyli będzie można je kupić na OpenSea. Cena? Nie wiadomo, ale przewidywania są dość duże, bo jej prace są bardzo popularne. Możecie się tu przyjrzeć, ko-, kogo tatuowała. Możecie wejść na jej Instagram, też sobie poobserwować. Ma prawie pół miliona obs-, ob-, obserwujących i zobaczyć jej pracę. Myślę, że to może być też ciekawy i łakomy kąsek.
Ultron i Metavers. Zobaczcie, inne metaversy są jeszcze na poziomie kwadracików. Zawsze zapominam, jak się ta gra nazywa, bardzo popularna, Counter, nie Counter, no, nieważne. Bardzo popularna gra, w którą młodzież gra i grała. I porównanie po prawej stronie, jak ten teraz Metavers wygląda z pozycji Ultrona. Myślę, że widać sporą różnicę. Darmowy voucher, jeżeli nabędziecie, widzicie, to jest czas, od piętnastego czerwca ruszył, ruszyła promocja. Jeżeli wykupujecie sobie jakikolwiek hub, to równowartość tego huba dostawaliście do piętnastego lipca w stu procentach. Załóżmy, że żeście kupili sobie huba za tysiąc pięćset dolarów, to równowartość tysiąca pięciuset dolarów na nabycie ziemi w metaversie dostawaliście pod postacią vouchera. Teraz od piętnastego lipca do piętnastego sierpnia jest to osiemdziesiąt pięć procent wartości. Widzicie, z, z miesiąca na miesiąc ta wartość będzie spadała. I teraz jedna paczka pięćdziesiąt metrów kwadratowych to jest tysiąc U S D T. Czyli jeżeli nazbieramy sobie voucherów na tysiąc U S D T dokładnie, to będziemy mogli sobie kupić pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Jeżeli ktoś kupuje większe huby, to będzie mógł sobie z-, zakupić większe tereny. Promocja. Jeżeli nabywacie huby, dostajecie gwiazdki. Do czego te gwiazdki są potrzebne? Zobaczcie, wszyscy właściciele N F T staking hubów otrzymają dodatkowe Ultrony Stars, dzieląc pięć procent zysku z Metavers. Metavers będzie przynosił jakiś zysk i wtedy ten zysk będzie dzielony na ilość gwiazdek, załóżmy, że ich będzie milion, załóżmy, że zrobi się sto milionów, czyli każdy posiadacz gwiazdki dostanie jakąś część tego obrotu. Ja tutaj rzucam takimi liczbami z głowy i wcale nie muszą od-, odnosić się do rzeczywistości. I teraz, jeżeli posiadasz jedną gwiazdkę, to dostaniesz jedną część, y, takiego, y, obrotu. A jeżeli posiadasz sto pięćdziesiąt tysięcy gwiazdek, to dostaniesz sto pięćdziesiąt tysięcy części tego obrotu. Myślę, że to też będzie bardzo łakomy kąsek w przyszłości. Tutaj macie więcej o Ultronie, możecie zobaczyć sobie strony Ultron Foundation, U L X i tak dalej, popatrzeć sobie, przejrzeć te strony, zobaczyć, jak one wyglądają. Teraz wrócę jeszcze do, yy, momencik tutaj sobie, yy, do Mavi. Ok, jesteśmy tutaj. Firmy korzystające z marketingu. Dlaczego Ultron postanowił skorzystać z marketingu? Bo największe firmy, jakie znacie, korzystają z tego. Amazon, Binance, PayPal, Revolut, Uber, Airbnb. To te wszystkie firmy korzystają z marketingu, bo wiedzą, jaką moc ma marketing. Marketing W marketingu chodzi o to, że dzielimy się z innymi jakimiś korzyściami, za to oni dołączają do nas. I tak samo tutaj podeszła firma Ultron. I tutaj macie korzyści, jakie są przygotowane przez firmę Mavi we współpracy z Ultronem. I teraz tak, jeżeli ktoś z waszego polecenia zakupi sobie hub, to macie dziesięć procent, bez względu na to, jakiej wysokością ten hub weźmie, korzyści dla siebie. Mówimy tu o bezpośrednich sprzedażach. I teraz tu jest team bonus. Jeżeli załóżmy, tak na przykładzie, lewa noga ma sto pięćdziesiąt tysięcy V P, czyli jeden V P to jest jeden U S D T, czyli sto pięćdziesiąt tysięcy U S D T. Na drugiej nodze zrobiliście obrót w wysokości osiemdziesięciu tysięcy U S D T, to dostajecie z tego dziesięć procent. W tym przypadku będzie to osiem tysięcy U S D T. Kolejnym wynagrodzeniem jest cash, cashback bonus, czyli jeżeli w ciągu trzydziestu dni zarejestrujecie pięciu partnerów z taką samą lub wyższą wartością hub, dostaniecie zwrot w wysokości huba, który żeście zakupili w stu procentach. pięćdziesiąt procent twojego huba to jest pięć osób po dziesięć procent, które żeście zarejestrowali i zakupili takiego huba, i pięćdziesiąt procent wartości takiego huba dodaje firma. Kolejnym bonusem jest, jeżeli są tutaj rangi, jeżeli osiągacie odpowiednie rangi, na pierwsza to jest perła, dostajecie dziesięć procent z pierwszej generacji. Czyli załóżmy, zarejestrowałem osobę, która zakupiła hub i ona też zarejestrowała osobę, która też zakupiła hub. Czyli ta osoba pode mną dostaje dziesięć procent, a ja dostaję dziesięć procent od tych dziesięciu. Przekładając, załóżmy, że osoba, którą, której poleciłem, zakupiła hub za tysiąc i ona poleciła to kolejnej osobie, która dostała hub za tysiąc. Ja dostaję dziesięć procent ze stu dolarów, które ona dostała, czyli dziesięć dolarów. I tak samo w kolejnych przypadkach macie tutaj kolejne, kolejne i kolejne, w zależności od tego, jak wysoką rangę osiągniecie. Global Pool Bonus to jest bardzo fajne wynagrodzenie. Macie jeden procent osiągając rangę Szafir, Ruby czy Emerald, już w tym przypadku macie jeden procent z obrotu firmy. I to jest tak podzielone, że załóżmy, że będzie tutaj ten jeden procent to będzie sześćset dolarów, to jeżeli osiągniecie szafir, dostaniecie dwieście, Ruby kolejne, Emerald kolejne. Później drugi bonus to jest za osiągnięcie Diamond, Blue Diamond lub Green Diamond, też jeden procent. Tu są już dużo wyższe pieniądze, bo wiadomo, że tych poziomów będzie mniej. Czym więcej poziomów, tym tych pieniędzy tutaj jest do podziału. Znaczy liczba pieniędzy do podziału jest taka sama, ale na więcej osób. Kolejne Black Diamond i tak dalej, pool trzy, macie pół procenta, no i ostatni pool cztery macie zero przecinek dwadzieścia pięć jeszcze dodatkowo. Jeżeli te poziomy dostają wszystkie te wynagrodzenia.
No i tutaj premia za sprzedaż. Jeżeli zrobicie miesięcznie sprzedaży między dwadzieścia a czterdzieści tysięcy, dostaniecie zero przecinek dwadzieścia pięć procent, czterdzieści osiemdziesiąt, pół procenta, osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt, zero przecinek siedemdziesiąt pięć i sto pięćdziesiąt, trzysta jeden procent. Myślę, że to bardzo ciekawe wynagrodzenia. No i tutaj jak jest wasza wypłata rozłożona. Z tysiąca U S D T teoretycznie, które zarabiacie, albo z-, bo możecie oczywiście zarobić więcej, siedemdziesiąt pięć procent idzie do wypłaty. Możecie sobie to wypłacić na portfel, spożytkować jak chcecie. piętnaście procent idzie na wykup U L X-ów z giełdy. Czyli załóżmy, D E X startuje, ktoś chce sprzedać, U L X-y, to ta, ta pula pozwoli na to, żebyśmy wykupywali U L X-y z rynku, czyli co zapewni to bardziej stabilną cenę. I oczywiście pod postacią hubów pokażą się te U L X-y u nas. No i dziesięć procent jest na zakup kolejnych hubów. Uzbiera się jakaś kwota sto, pięćset, tysiąc trzysta czy ile tam chcecie. Możecie sobie, sobie za to nabyć huba. Tego bonusu to nie do końca go rozumiem. Jak przejdę, zrozumiem go, to wam na pewno powiem. Może ktoś z was bardziej złapie, o co w tym wszystkim chodzi. Ale myślę, że kolejny bonus, jeżeli będą z tego wpadały pieniądze, to myślę, że nie będzie problemu, będziemy zadowoleni. Dubai Promotion. Każdy, kto od pierwszego lipca zrobi w osiemdziesiąt dwa dni odpowiedni obrót, dostanie zaproszenie do Dubaju. Zobaczcie, tutaj poziom pierwszy, jakie są wymogi? dwa i pół tysiąca sprzedaży własnej, pięć tysięcy obrót zespołu i pięć tysięcy ze słabszej nogi. Dostajecie bilet na event. Oczywiście najciekawszą jest opcja czwarta, czyli pięćdziesiąt tysięcy ob-, sprzedaży własnej, sto tysięcy obrotu z zespołu, i drugie sto tysięcy ze, ze słabszej strony. Macie tu bilet na event, Dubai Experience, impreza na jachcie, przeloty i cztery noce w luksusowym hotelu w Dubaju. Bardzo ciekawa opcja, wybieram się tam. Oczywiście ranki, <clears throat> rangi są, o rangach nie będę Wam opowiadał, każdy może sobie na swojej stronie sprawdzić, jakie to są rangi. No i reguła kwalifikacyjna. czterdzieści, czterdzieści i dwadzieścia. Oznacza to, że musicie mieć co najmniej trzech liderów, jeden musi zrobić czterdzieści procent, drugi czterdzieści procent i trzeci dwadzieścia procent. Minimum dziesięć procent ze sprzedaży na silniejszej nodze. Takie są zasady, których trzeba się trzymać, żeby dostawać wynagrodzenia. No i tutaj oczywiście strona Mavi, yy, różne newsy, Telegram i tak dalej. Proponuję też zajrzeć, przejrzeć sobie te informacje i zobaczyć. Jak wiecie, już oficjalnie D E X startuje za pięć dni. Nie mamy jeszcze konkretnej godziny podanej. Myślę, że pod koniec to gdzieś podadzą, przygotowują pewnie wszystko.